Witam się z Wami bardzo serdecznie we vlogu kulinarnym. Dzisiaj będę y, gotować gulasz. Tu mam przyszykowane już mięsko z szynki. Ja to będę właśnie w takie nieduże, małe kwadraty właśnie kroić. O, takie wystarczą. Takie, takie kawałeczki. Będę tutaj obtaczała w mące. I później na patelnię w tłuszczyku one się ładnie tam podsmażą. I później już gotowe, takie podsmażone, wrzucę do wywaru. Zobaczcie, takie nieduże, fajne.
Ej, kotek, ci pomogę. Patrz, mam większy, kali większy kaliber mam, patrz.
Dobra, ty, ty krój, ja będę obtaczać dobrze, o.
Zobacz.
Tutaj w mąkę.
Kiepski nóż wzięłaś. Chyba, znaczy, znaczy mały, w sensie do warzyw, nie do mięsa.
To tak cieni. W mąkę.
Trzeba potężny.
Będziemy robili sosik. Mięsko, o.
Trzymaj.
Mące.
Mogą być różne kształty, bo to przecież i tak jak będziesz się gotowało, to one się miętkie zrobią.
Tak. To
O.
trochę za dużo tej mąki wzięłam. O, takie kawałeczki.
No to się, wy, się wykorzysta do czegoś innego, nie?
Dzisiaj nie ma naszego pomagiera. Dominik śpi, drzemkę sobie robi. O, zobaczcie, w takie kawałeczki.
Nie bój się, wstanie jak poczuję zapach.
Nasz pomagier.
Dobra. Ten nóż na razie dużo odstawiam.
Dobra. O.
I to może włączyć ten patelnię.
O.
Dobra. Się nagrzeje tłuszcz, to się wstawi.
O, troszkę tych kawałków wyjdzie nam.
Yy, wodę na gulasz wstawić.
Staw. O. Także takie nieduże kawałeczki. Tutaj na gulasz to mam właśnie przyszykowane. Tutaj mam, zobaczcie, te kostki wołowe, yy, ziele angielskie, pieprz.
Czy tyle starczy wody?
Tak, starczy.
Tak?
Tak.
Czy trochę więcej jeszcze? Ciutkę.
Starczy.
Dobra. To też już ją włączyć, nie?
Dobrze.
Tak?
Tak. Teraz będziemy smażyć. Tu jak widzicie już mięsko pokrojone w takie nieduże, fajne kawałeczki. One mi się tutaj fajnie podsmażą na patelni.
Woda już na gulasz.
Tak, wodę na gulasz już sobie właśnie stawiłam. Do gulaszu dodam, tutaj mam już, zobaczcie, naszykowane kostki rosołowe wołowe, ziele angielskie, listki laurowe. Tutaj pietruszka, cebulkę sobie podsmażę. A cebulkę to będę smażyć właśnie z papryką. To mi te, też się fajnie, ładnie poddusi. Marcheweczkę wrzucę.
I pietruszkę.
Tak, pietruszka też. Taki kawałek starczy. To mi się później fajnie y, razem podgotuje, podsmaży. O, zobaczcie, fajnie mi się tutaj y, to mięsko podsmaży. Ono wtedy będzie w sosiku takie troszkę miększe, podsmażone, y, ugotowane. O, zobaczcie, jak się fajnie smaży tutaj. Przyrumieni się i później wrzucę właśnie do tego wywaru sobie. Tak podsmażone właśnie mięso wrzucę do wywaru. Ono się później w wywarze będzie gotować.
A ja tu
Teraz zobaczcie, przyszykuję sobie seler. Seler to skroję właśnie takie paski.
ja tu drugą porcję mięsa przekręcam.
O, takie paski wystarczy. Zobaczcie. Jeden taki nieduży mały kawałek. I jeszcze go tak na dwa razy. Takie nieduże małe paseczki. Marchewkę to tak jak już Wam zawsze pokazuję. Takie małe prostokąciki. Bo Dominik to właśnie lubi taką marchewkę z sosiku właśnie wyjadać. O, takie paski wystarczy. O, takie nieduże. Zobaczcie. O. Mhm. No pietruszkę też w takie małe, yy, nieduże kółka. Tak. Później jeszcze te kółeczka tak właśnie na pół. O, pietruszka na tak, tak właśnie, na takie paski. Tak samo, podobnie jak marchewka. Zobaczcie, o. Takie nieduże. O.
A paprykę z cebulką
Tak, paprykę z cebulką później podsmażę właśnie jak y, to mięsko się usmaży.
na patelni. Bo pewnie w tym...
Tak, w tym samym tłuszczyku.
No, będzie, będzie smaczne.
To wtedy właśnie przejdzie tak, tym fajnym aromatem z mięsa. I później podsmażone warzywa tak samo wrzucę właśnie do wywarku. Tutaj miałam trzy marchewki, jedną pietruszkę, kawałek selera.
Tak, ja jed... ostatnią kończę obierać.
Tak. Ostatnio właśnie ktoś, któraś z Was właśnie pytała się o przepis. To dzisiaj właśnie będę robiła podobny sosik. Więc jeżeli mnie ogląda, może sobie właśnie zobaczyć, jakie tutaj składniki dodaję. To są takie małe sztuki mięsa, porobione, podsmażone.
Wiadomo, że kształty każdy sobie może, może albo całkiem drobno, to a to się nazywa tak zwana szyba mięsa.
U nas właśnie takie. Takie. Wy możecie sobie większe pokroić.
Albo całkiem drobne.
Tak. U nas właśnie robimy w takie nieduże, małe. Tutaj mam warzywa już przyszykowane. Tak.
Trzymaj ostatnią marchewkę.
O. Tą ostatnią już takie nieduże kółeczka skroję. Tu już warzywa mam pokrojone. Teraz będziemy, będziemy kroić właśnie e, paprykę czerwoną, żółtą i zieloną. E, cebulę to w takie standardowo takie e, cieniutkie, cieniutkie kółeczka.
A papryczkę tak?
A paprykę e, w takie, tak, cienkie paski.
Paski?
O. I paprykę właśnie z tą cebulą na patelnię. To się ładnie podsmaży.
Daj już, rzucę na patelnię. Teraz ty kroisz paprykę.
Zobaczcie, w takie nieduże, fajne paseczki. Papryka, wiadomo, też puści soki. A jeszcze w tym wywarku, w tym tłuszczyku po mięsku, to nabierze właśnie aromatu. Zobaczcie, w takie nieduże, cienkie paseczki. I czerwona. O, a jeszcze tutaj jest. O, i to taki zestaw na patelnię. Zobaczcie, ten tłuszczyk, wszystko razem, cebulka z papryką się fajnie poddusi. O,
Czekaj, tam jedna odskoczyła. Noga.
o, zobaczcie, to się fajnie tak karmelizuje. Nabierze kolorów, kształtów tutaj. I później te warzywa właśnie podsmażone dodam właśnie do tego wywaru tutaj. O. Tutaj mi się, zobaczcie, o, woda już gotuje. Dodaję właśnie tutaj ten ziele angielskie, ten pieprz, liście laurowe.
I kostki wołowe, tak?
I te, tak, kostki bulionowe wołowe. Te warzywa e, możecie sobie właśnie posolić szczyptą soli i pieprzu. O.
Wtedy będą właśnie smaczniejsze. Troszeczkę pieprzu. No i mieszając tak do miękkości piętnaście minut. Myślę, że wystarczy.
Tam ciutkę trzeba było oleju tam doda-, dodać, ale ciutkę.
Tak. Tutaj już mięso jest przeszykowane. Do tego bulionu tutaj y, tej wody jeszcze warzywa, ale te, które kroiłam, marchewkę, pietruszkę, seler. O, i ten wywar właśnie się fajnie podgotuje. Do gotującego się wywaru dodamy y, mięsko. Także można wrzucać już go.
Tak, już wrzuciłem.
Mie- jeszcze ten mięsko wrzuć.
Jeszcze. A tak, no.
Wcześniej podsmażone.
Tak, zgadza się.
O, do tego, do tego wywaru mięsko.
Czekaj, odwrotnie.
O, ono się ładnie, zobaczcie, podgotuje jeszcze, poddusi w tym wywarku.
A ładnie zarumienione.
Będzie smaczne.
No to to, jakiś skwarek, to nie.
Tak, tutaj już mi te warzywa przemieszać może trzeba. Tak, przemieszamy.
Ej, poczekaj, poczekaj. Nie, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. A, no, dobra.
O.
Ty, ty, poczekaj, czekaj, czekam.
No to weź przemieszaj.
Może nie widelcem, tylko...
O.
Tu.
Żeby się nam nie przypaliła cebulka. O, zobaczcie, jak ładnie tutaj te warzywa.
A, już się kry-, zobacz. No właśnie.
Zobaczcie, jak się fajnie krystalizują już. One przeszły też tym aromatem tego mięska.
No na pewno.
No, troszkę się tak podduszą, zobaczcie.
Cebulka uciekła, ale nie szkodzi.
No. Super. Powiem wam, że u nas właśnie to lubimy takie, takie sosiki. Tutaj wywarek się gotuje z mięskiem w środku.
Yy, kotek, a...
Zobaczcie, o. To to się... Gulasz wieprzowy z szynki. Zobaczcie, tutaj już te warzywka się ładnie skarmelizowały. Także razem z tym tłuszczykiem dodamy je właśnie tutaj do wywaru teraz. Teraz właśnie zobaczcie, dodajemy je tutaj do tego sosiku. To się ładnie, zobaczcie, kolor też nabrało. Yy, przemieszać i to się właśnie będzie teraz gotować. Dodamy jeszcze tutaj yy, tak, i pora.
Tak, trochę natki pietruszki. I pora jeszcze.
Tak, i to razem się będzie gotowało, aż do miękkości mięsa.
Jeszcze jak ktoś ma, to może liścia selera jeszcze można dodać, jak ktoś tam chce.
Tak.
Ma.
Teraz przyszykuję sobie zaprawkę. Dwie łyżki mąki z olejem. To się ładnie ma skarmelizować. I taka zaprawka wędruje do sosiku. Zobaczcie tutaj, się ładnie gotuje. Z tej tacki, co nam właśnie zostało z, z tego mięska, jak smażyliśmy, troszkę mąki. To się ładnie skarmelizuje na kolor złoty.
No myślę, że myślę, że to będzie ze trzy będzie akurat.
A to akurat będzie. I cały czas mieszając, aż to się ładnie skarmelizuje na kolor złoty. I taką zaprawkę właśnie zaprawimy sosik.
Zobaczcie, już zaprawka tutaj ma kolorek złoty. Chwilę się właśnie podgotuje. Pod, znaczy podsmaży. O, zobaczcie, i taką zaprawką zaprawimy sos. Jestem właśnie ciekawa, czy jak robicie sos, to właśnie robicie taką właśnie zaprawkę, czy normalnie zaprawiacie śmietaną, bo niektórzy właśnie z tego co y, wiem, to zaprawiają sos śmietaną. U nas tu y, zaprawimy właśnie taką mąką z olejem. O. Y, teraz wstawiam sobie wodę w takim niedużym rondelku na kaszę gryczaną. Takie, zobaczcie, dwie saszetki kaszy gryczanej. U nas lubimy właśnie do obiadku, do tego sosiku będzie kasza właśnie taka gryczana. Sosik nabrał już smaku, koloru. Zobaczcie, jaki ładny. A jaki smaczny. Szkoda, że właśnie nie czujecie zapachu. Pyszny. Polecam właśnie sobie zrobić podobny. Tutaj widzicie już warzywa prawie mięciutkie. Mięsko jeszcze troszkę. Tu zaprawka już czeka na patelni. Kaszę, zobaczcie, mamy już ugotowaną.
Tak, trzeba gdzieś...
Teraz trzeba ją od, odwiesić właśnie, żeby ona ociekła.
Dokładnie.
Tak. Mhm. I teraz y, zaprawkę do sosiku. Zobaczcie, tak ładnie y, przemieszać jeszcze i to się y, pogotuje. Tak jest około dziesięć minut. No. Sosik ładnie zgęstnieje. O, i tak gotujemy około dziesięć minut.
Gryczaną.
Zobaczcie, tak prezentuje się mój obiadek. Gulasz z kaszą gryczaną. A mięsko to jest z szynki. O. I to by było na tyle mojego filmu kulinarnego. Jeżeli takie filmy Wam się podobają, dajcie mi łapkę w górę, napiszcie mi miły, jakiś fajny komentarz pod tym filmem. Udostępniajcie też mój kanał znajomym, rodzinie. To Was nic nie kosztuje, a mnie pozwala się właśnie rozwijać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Cześć, pa.
Pa, pa!